Zanim jeszcze pierwszy promień słońca dotknie ziemi, w tej świętej ciszy, która otula świat między nocą a dniem, stajemy przed Tobą, Maryjo, gwiazdo poranna. Jesteś jak ten pierwszy, nieśmiały blask na horyzoncie, który nie jest jeszcze dniem, ale już pokonał mrok. W tej godzinie łaski, gdy wszystko budzi się do życia, pragniemy obudzić nasze serca, nasze dusze, nasze umysły. Zapraszamy Cię, Matko, do tej porannej ciszy, abyś była naszą przewodniczką, naszą nauczycielką modlitwy. W zgiełku nadchodzącego dnia, w natłoku myśli, trosk i obowiązków, tak łatwo jest zgubić drogę, stracić z oczu to, co najważniejsze. Dlatego teraz, w tym momencie zawieszenia, prosimy, wejdź w przestrzeń naszego serca. Przynieś ze sobą pokój, który czerpiesz z bliskości Trójcy Świętej. Niech Twoja obecność będzie jak balsam na nasze zranione i zmęczone dusze. Ty, która nosiłaś w swoim łonie światłość świata, naucz nas dostrzegać światło, nawet gdy otacza nas ciemność. Ty jesteś jutrzenką, która zapowiada wschód słońca, Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Kiedy patrzymy w niebo o poranku, widzimy obietnicę nowego dnia, obietnicę ciepła i życia. W Twoim niepokalanym obliczu widzimy tę samą obietnicę, obietnicę Bożej miłości, która nigdy się nie kończy, obietnicę miłosierdzia, które jest w stanie pokonać każdy grzech, każdą słabość, każdą beznadzieję. W ciszy tego poranka chcemy wsłuchać się w Twoje prowadzenie. Chcemy, abyś to Ty, Matko, wzięła nas za rękę i poprowadziła przez labirynty naszych myśli. Często błądzimy, zaplątani w sieci lęków, niepewności, wspomnień z przeszłości i obaw o przyszłość. Nasze serca są jak wzburzone morze, ale Twoja obecność, Maryjo, jest jak spokojna przystań. Twoje spojrzenie przynosi ukojenie, a Twój szept w duszy nadzieję. Pragniemy dzisiaj otworzyć przed Tobą wszystko, co w nas jest. Nie chcemy niczego ukrywać. Ty znasz nas lepiej niż my sami siebie. Widzisz nasze najgłębsze pragnienia, nasze ukryte rany, nasze ciche marzenia. Przed Tobą,
Matko Najczulsza, możemy być prawdziwi. Możemy zdjąć maski, które nosimy na co dzień przed światem. Możemy pozwolić sobie na łzy, na westchnienia, na bycie słabymi, bo wiemy, że w Twoich ramionach znajdziemy siłę. Ty jesteś Arką Przymierza, w której odnajdujemy bezpieczne schronienie przed burzami życia.
W tej porannej modlitwie chcemy wejść do tej arki, schronić się pod Twoim płaszczem, poczuć się jak dzieci, które ufnie tulą się do swojej matki. Chcemy oddać Ci ten dzień, który się rozpoczyna, każdą jego godzinę, każdą minutę, każdą sekundę. Każdy nasz oddech, każde uderzenie serca, każdą myśl, słowo i czyn. Niech wszystko będzie poświęcone Tobie i przez Ciebie ofiarowane Twojemu Synu. Prosimy, oczyść nasze intencje. Spraw, abyśmy we wszystkim, co dziś będziemy robić, szukali chwały Bożej, a nie własnej. Naucz nas pokory, cichości serca, cierpliwości i miłości, które tak pięknie jaśnieją w Twoim życiu. W ciszy tego poranka, gdy świat jeszcze śpi, my czuwamy z Tobą, Maryjo. Czuwamy,
aby przygotować nasze serca na przyjęcie łask, które Bóg dla nas przygotował. Czuwamy, aby nasza dusza stała się jak czysta, pusta karta, na której Duch Święty będzie mógł zapisać swoje słowo. Prowadź nas, Gwiazdo Poranna, przez ten dzień. Bądź naszym światłem, gdy zabłądzimy. Bądź naszą siłą, gdy osłabniemy. Bądź naszą nadzieją, gdy zwątpimy. Z Tobą, Maryjo, każdy dzień jest nową szansą, nowym początkiem, nową drogą do domu Ojca. W Twoim życiu, Maryjo, odnajdujemy najpiękniejszy wzór zaufania i oddania się Bogu. Jesteś dla nas nie tylko matką i orędowniczką, ale przede wszystkim przewodniczką na drogach wiary, niezawodną strażniczką naszych serc. Twoja rola w historii zbawienia nie jest przypadkowa, jest kluczowa, jest sercem Bożego planu miłości. Kiedy przyglądamy się Twojemu życiu, widzimy, jak wschód słońca rozprasza ciemności. Twoje narodzenie było jak pierwszy promień nadziei dla świata pogrążonego w mroku grzechu i oczekiwania. Twoje życie było cichym,
ale potężnym świadectwem tego, jak światło Bożej łaski może przemienić ludzką egzystencję. W Tobie Bóg pokazał nam, do jakiej godności powołany jest człowiek. Ty jesteś arcydziełem Stwórcy, niepokalanie poczętą, pełną łaski. Twoja dusza, wolna od wszelkiej zmazy, stała się doskonałym mieszkaniem dla Boga.
Kontemplujmy Twoją niezachwianą wiarę. W momencie zwiastowania anioł przyniósł Ci przesłanie, które przekraczało ludzkie rozumienie. Bóg prosił Cię o coś niemożliwego, o coś, co mogło narazić Cię na niezrozumienie, odrzucenie i cierpienie. A Ty, w swojej głębokiej pokorze i bezgranicznym zaufaniu, odpowiedziałaś prostym, a jednocześnie najpotężniejszym słowem w historii ludzkości – tak. Twoje fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, było otwarciem drzwi nieba dla ziemi. To był moment, w którym ciemność zaczęła ustępować przed nadchodzącym wschodem słońca, Jezusem Chrystusem. Twoje tak nie było jednorazowym aktem. Ono rozbrzmiewało echem przez całe Twoje życie.
Powiedziałaś tak na ucieczkę do Egiptu, na życie w ukryciu w Nazarecie, na trud wychowania Syna Bożego. Powiedziałaś tak na Jego publiczną działalność, na niezrozumienie ze strony bliskich i wrogość ze strony możnych tego świata. I wreszcie powiedziałaś najtrudniejsze tak pod krzyżem, gdy twoje serce przeszył miecz boleści. Stałaś tam, Matko, jako królowa męczenników, łącząc swoje cierpienie z ofiarą Twojego Syna. I nawet wtedy, w największej ciemności Wielkiego Piątku, Twoja wiara nie zgasła. Byłaś jak płonąca lampa, która podtrzymywała nadzieję Kościoła. Twoje tak jest dla nas wzorem i wezwaniem. W naszym życiu również doświadczamy ciemności. Są to ciemności zwątpienia, choroby, straty, samotności, grzechu. Są to chwile, gdy wszystko wydaje się zamknięte, gdy nie widać wyjścia, gdy modlitwa zdaje się odbijać od sufitu. Właśnie wtedy, Maryjo, przychodzisz do nas jako jutrzenka nadziei. Przypominasz nam, że nawet najciemniejsza noc musi ustąpić przed porankiem.
Twoje życie uczy nas, że Bóg pisze prosto na krzywych liniach naszego życia. Ty, która jesteś ucieczką grzeszników i pocieszycielką strapionych, znasz ciężar naszych walk. Jako nasza najczulsza matka, nieustannie wstawiasz się za nami u tronu Twojego Syna. Jesteś pośredniczką wszelkich łask. Każda łaska, która spływa na nas z nieba, przechodzi przez Twoje dłonie. Twoja interwencja jest delikatna, często niezauważalna, ale zawsze skuteczna. Działasz jak poranna rosa, która cicho i niewidocznie nawadnia spragnioną ziemię, przygotowując ją na przyjęcie ciepła słońca.
Twoja pokora jest dla nas kolejną wielką lekcją. Ty, wyniesiona ponad aniołów i świętych, nazywałaś siebie służebnicą pańską. Nigdy nie szukałaś siebie, swojej chwały, swojego uznania. Całym swoim życiem wskazywałaś na Jezusa. Jesteś jak księżyc, który nie ma własnego światła, ale w pełni odbija blask słońca. Uczysz nas, że prawdziwa wielkość człowieka leży w służbie Bogu i bliźnim. W świecie, który promuje egoizm, pychę i samowystarczalność, Twoja postawa jest rewolucyjnym przesłaniem. Pokazujesz nam, że droga do prawdziwego szczęścia i pokoju prowadzi przez zapomnienie o sobie, a otwarcie się na Boga i Jego wolę. Dlatego dzisiaj, Maryjo, nasza przewodniczko i strażniczko, prosimy Cię, weź nasze życie w swoje dłonie. Naucz nas mówić Bogu tak w każdej sytuacji. Naucz nas zaufania, gdy panuje ciemność. Naucz nas pokory, gdy kusi nas pycha. Bądź przy nas, gdy wschodzi słońce naszego powołania i nie opuszczaj nas, gdy nadchodzi mrok próby. Z Tobą, Matko, czujemy się bezpieczni. Z Tobą wiemy, że każda droga, nawet ta najtrudniejsza, prowadzi do Jezusa, słońca, które nigdy nie zachodzi. Matko Najświętsza, Gwiazdo Poranna, która prowadzisz nas do Jezusa, w tej godzinie porannej modlitwy staję przed Tobą w całej mojej prawdzie, z sercem pełnym nadziei, ale i obaw. Przychodzę do Ciebie jak dziecko do matki, wiedząc, że Twoje serce jest otwartą bramą do serca Boga. Dzisiaj, w sposób szczególny, pragnę powierzyć Ci wszystkie zamknięte drzwi mojego życia, wszystkie drogi, które wydają się prowadzić donikąd, wszystkie mury, które wydają się niemożliwe do przebicia. Ty, która swoim fiat otworzyłaś niebo dla ziemi, jesteś tą, która ma moc wyprosić u Syna łaskę otwarcia tego, co po ludzku jest zamknięte. W Twoje ręce składam, Matko, drzwi mojej kariery i pracy. Ty znasz moje pragnienia, moje talenty, ale też moje frustracje, poczucie niedocenienia, lęk przed przyszłością i niepewność jutra. Proszę, otwórz drogę tam, gdzie widzę tylko przeszkody. Postaw na mojej drodze dobrych ludzi, daj mi mądrość w podejmowaniu decyzji, chroń mnie przed zniechęceniem i lenistwem. Jeśli moja obecna sytuacja jest próbą, daj mi siłę, by ją przejść z wiarą. Jeśli jednak Bóg ma dla mnie inny plan, proszę, wskaż mi go wyraźnie. W Twoje ręce składam moją pracę, aby była ona na chwałę Bożą i pożytek ludziom.
W Twoje ręce składam, Maryjo, zamknięte drzwi w moich relacjach. Powierzam Ci moje małżeństwo, moją rodzinę. Tam, gdzie wkradła się obojętność, chłód, niezrozumienie, bolesne słowa i milczenie, proszę, wlej balsam Twojej miłości. Otwórz nasze serca na przebaczenie, na dialog, na wzajemną życzliwość. Naucz nas patrzeć na siebie oczami pełnymi miłością, tak jak Ty patrzysz na nas. Powierzam Ci moje dzieci, ich drogi, ich wybory, ich serca. Chroń je przed złem tego świata, prowadź je drogą wiary i prawdy. Jeśli oddaliły się od Boga, proszę, Matko, przyprowadź je z powrotem do domu Ojca. W Twoje ręce składam moje przyjaźnie, relacje z sąsiadami, współpracownikami. Ucz mnie być człowiekiem pokoju, budować mosty, a nie mury. W Twoje niepokalane serce, Matko, składam drzwi mojego zdrowia fizycznego i psychicznego. Powierzam Ci wszystkie moje choroby, dolegliwości, bóle i słabości. Ty jesteś uzdrowieniem chorych. Proszę, dotknij swoją matczyną dłonią miejsc, które potrzebują uzdrowienia. Daj siłę w cierpieniu, cierpliwość w chorobie,
Nadzieję wbrew wszelkiej nadziei. Powierzam Ci również moje zdrowie emocjonalne i duchowe. Składam w Twoje ręce wszystkie moje lęki, niepokoje, smutki, depresje, poczucie bezsensu. Uwolnij mnie od ciężaru przeszłości, od ran, które wciąż krwawią. Napełnij moje serce pokojem, który przewyższa wszelkie pojęcie, pokojem, który pochodzi od Twojego Syna. Otwórz we mnie drzwi do prawdziwej radości życia. W Twoje ręce składam, Matko, zamknięte drzwi moich finansów. Ty, która w Nazarecie żyłaś w prostocie i ubóstwie, znasz troskę o chleb powszedni. Powierzam Ci moje długi, moje problemy materialne, moją niepewność finansową. Proszę, uproś u Pana łaskę roztropności w zarządzaniu tym, co mam, i otwórz drogi zaopatrzenia, abym mógł żyć godnie i pomagać innym. Chroń mnie przed chciwością i przywiązaniem do dóbr materialnych. Naucz mnie ufać Bożej opatrzności, która troszczy się o polne lilie i ptaki w powietrzu. W Twoje ręce składam, Maryjo, najtrudniejsze drzwi, drzwi mojego serca, które często zamykam przed Bogiem i ludźmi. Zamykam je ze strachu, z pychy, z egoizmu, z powodu zranień.
Proszę, Matko, weź klucz Twojej pokory i miłości i otwórz moje serce na oścież. Zburz mury mojej samowystarczalności. Naucz mnie kochać tak, jak kocha Jezus. Otwórz moje serce na Jego słowo, na sakramenty, na cichą modlitwę. Niech moje serce stanie się domem dla Twojego Syna, miejscem, w którym On będzie mógł królować. Powierzam Ci, Matko, wszystkich, za których pragnę się modlić. Tych, którzy prosili mnie o modlitwę i tych, którzy nie mają nikogo, kto by się za nich modlił. Składam w Twoje ręce chorych, cierpiących, samotnych, bezdomnych, bezrobotnych. Powierzam Ci umierających, abyś była przy nich w ostatniej godzinie i zaprowadziła ich bezpiecznie do nieba. Modlę się za Kościół Święty, za papieża, biskupów, kapłanów i osoby konsekrowane. Wypraszaj im dary Ducha Świętego. Modlę się za moją ojczyznę i za cały świat, o pokój, sprawiedliwość i nawrócenie. Niech Twoje niepokalane serce zatriumfuje nad złem i nienawiścią. Maryjo, Ty wiesz wszystko. Ty znasz każdą moją potrzebę, zanim jeszcze wypowiem ją na głos. W Twoje matczyne ręce składam całe moje życie, moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Wszystkie moje radości, nadzieje, smutki i lęki. Prowadź mnie, proszę. Bądź moją drogą, gdy wszystko wydaje się zamknięte. Bądź moim światłem w ciemności. Bądź moją siłą w słabości. Ufam Ci, Matko. Wierzę, że przez Twoje wstawiennictwo Bóg otworzy przede mną drogę, uleczy to, co chore i napełni moje życie swoim pokojem i błogosławieństwem. Z Tobą, Maryjo, niczego się nie lękam, bo wiem, że zawsze prowadzisz mnie do bezpiecznej przystani, którą jest serce Jezusa. Kończąc tę poranną modlitwę, pozostajemy w Twojej obecności, Maryjo. Pragniemy, aby pokój i nadzieja, które zagościły w naszych sercach, towarzyszyły nam przez cały nadchodzący dzień. Niech ta chwila spotkania z Tobą nie będzie jedynie krótkim epizodem, ale źródłem, z którego będziemy czerpać siłę w każdej godzinie. Zachęcamy samych siebie, by nieść w sercu Twoje tak, Twoje pełne zaufania oddanie się Bogu. Kiedy napotkamy trudności, przypomnij nam, Matko, o Twojej niezachwianej wierze pod krzyżem.
Kiedy poczujemy się zagubieni, niech Twoja postać gwiazdy porannej wskaże nam właściwy kierunek. Zobowiązujemy się dzisiaj, z Twoją pomocą, do bycia świadkami nadziei. W świecie pełnym niepokoju i zamkniętych drzwi chcemy być tymi, którzy niosą światło Twojego Syna. Prosimy, daj nam odwagę, by dzielić się naszą wiarą nie tyle słowami, co postawą miłości, życzliwości i służby. Niech każdy nasz gest, każde słowo będzie odbiciem Twojej matczynej czułości. Pozostań z nami, Matko, w naszych domach, w miejscach pracy, w chwilach radości i odpoczynku. Czuwaj nad nami i nad naszymi bliskimi. Oddajemy się całkowicie Tobie, Twojej opiece i Twojemu prowadzeniu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.